Okres zimowy w tym roku się mocno przedłużył. Nadejście kalendarzowej wiosny nie przyniosło niecierpliwie wyczekiwanego ciepła. Gdy tylko jednak warunki atmosferyczne się poprawiły, na plac budowy sieci kanalizacji sanitarnej realizowanej w ramach przedsięwzięcia Kanalizacja obszaru Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka i okolic wyruszyły brygady wykonawców. Równolegle z intensyfikacją prac kanalizacyjnych firmy wykonawcze przystąpiły do odtwarzania nawierzchni dróg, w których roboty już zakończono. Dla każdego zadania stworzone zostały harmonogramy odtworzeń, według których prowadzone są prace. O terminach naprawy konkretnych ulic mieszkańcy informowani są za pośrednictwem wydawanego przez Związek Międzygminny Puszcza Zielonka miesięcznika Przyłącz się. Agnieszka Ogrodnik ze Związku Międzygminnego Puszcza Zielonka uczestniczyła w wielu spotkaniach z mieszkańcami na terenie gmin związkowych, gdzie przypomniała o konieczności podpisywania umów i wypełniania innych formalności niezbędnych do tego, aby mieszkańcy przyłączonej do systemu posesji mogli z kanalizacji korzystać. Na obecnym etapie, gdy trzy zadania z siedmiu są już albo w całości zakończone, albo na ukończeniu, podpisywanie umów przez mieszkańców jest sprawą bardzo pilną. czternastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku wszyscy burmistrzowie i wójtowie gmin związkowych wzięli udział w sześćdziesiątym piątym Zgromadzeniu Związku Międzygminnego Puszcza Zielonka. Najważniejszym punktem zgromadzenia było podjęcie uchwały w sprawie udzielenia absolutorium zarządowi Związku Międzygminnego Puszcza Zielonka za rok dwa tysiące dwunasty. Uchwałę, jak i pozostałe, w trakcie tego zgromadzenia podjęto jednogłośnie. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku radni Gminy Miejskiej w Swarzędzu stosunkiem głosów siedemnaście do jednego zatwierdzili zmiany w statucie Związku Międzygminnego Puszcza Zielonka. Rada w Swarzędzu jako ostatnia zaakceptowała zmiany. Wcześniej nowy statut zatwierdziły rady innych związkowych gmin: Czerwonak, Kiszkowo, Murowana Goślina, Pobiedziska, Skoki. Zgodnie z zapisami zmienionego statutu Związek Międzygminny Puszcza Zielonka przekształci się w związek regulujący kwestie wodno-ściekowe na terenie pięciu związkowych gmin: Czerwonak, Murowana Goślina, Pobiedziska, Skoki, Swarzędz. Związek dalej prowadził będzie projekty kanalizacyjne: kanalizacja obszaru Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka i okolic etap drugi oraz kanalizacja obszaru Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka i okolic etap trzeci oraz działania ze wspólnie przyjętej strategii rozwoju turystyki.
W zakresie projektu Kanalizacja obszaru Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka i okolic zaprojektowane i wykonywane są następujące rodzaje przyłączy. Przyłącze zakończone studzienką kanalizacyjną na terenie posesji odbiorcy w odległości maksymalnej dwóch metrów od granicy nieruchomości gruntowej. Przyłącze finansowane jest w ramach projektu, gdy działka podczas projektowania była zabudowana lub posiadała pozwolenie na budowę, a właściciel wyraził zgodę na budowę przyłącza. Przyłącze niezakończone studzienką kanalizacyjną zaprojektowane do granicy działki i zaślepione. Finansowana jest w ramach projektu, gdy działka podczas projektowania była zabudowana albo posiadała pozwolenie na budowę, ale nie można było ustalić właściciela działki lub właściciel działki nie wyraził zgody na budowę przyłącza lub działka była niezabudowana i nie posiadała pozwolenia na budowę, ale nawierzchnia drogi w miejscu planowanego przyłącza była utwardzona. Brak przyłącza, pozostawiony trójnik w sieci lub odejście w studni. Budowa przyłącza finansowana jest przez właściciela, gdy podczas projektowania na działce nie było zabudowy i nie było pozwolenia na budowę, ale projektowana sieć kanalizacyjna biegnie w ulicy przy gruncie działki. Co zrobić, aby podłączyć się do kanalizacji po zakończeniu robót budowlano-montażowych? Przyłącze zakończone studzienką kanalizacyjną na terenie posesji odbiorcy. Krok pierwszy. Właściciel posesji ma obowiązek dostarczyć do siedziby związku wniosek o zawarcie umowy o odprowadzanie ścieków ze spółką Akwanet oraz wypełniony formularz informacyjny. Na podstawie wniosku przygotowana zostaje umowa, której jeden egzemplarz po podpisaniu właściciel zwraca do siedziby związku. Bez podpisania umowy zrzut ścieków będzie nielegalny. Krok drugi. Przed planowanym oddaniem sieci kanalizacyjnej do eksploatacji związek informuje wszystkich zainteresowanych właścicieli posesji o przewidywanym terminie zrzutów ścieków i istniejącym obowiązku podłączenia się do sieci. Informacja dostępna będzie za pośrednictwem biuletynu, strony internetowej związku, lokalnych mediów. Krok trzeci. Związek przekazuje do eksploatacji sieć kanalizacyjną spółce Akwanet, o czym informuje wszystkich zainteresowanych. Od tego momentu istnieje techniczna możliwość zrzutu ścieków z terenu posesji, o czym informuje spółka Akwanet. Krok czwarty.
Właściciel posesji, który podpisał umowę o odprowadzenie ścieków ze spółką Akwanet, wykonuje na własny koszt instalację wewnętrzną i włącza się do sieci kanalizacyjnej. Fakt włączenia zgłasza do spółki Akwanet. Krok piąty. W przypadku korzystania ze zbiornika bezodpływowego, szamba, właściciel zapewnia jego wyłączenie z eksploatacji oraz przeznaczy na cel niezwiązany z odprowadzaniem ścieków. Przypominamy, że właściciel nieruchomości gruntowej ma obowiązek przyłączenia się do budowanej sieci kanalizacyjnej, która wynika z następujących podstaw prawnych. Ustawa z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, paragraf piąty, ustęp pierwszy, punkt drugi oraz zapisów w regulaminach utrzymania porządku i czystości uchwalonych w poszczególnych gminach należących do Związku Międzygminnego Puszcza Zielonka.